I wanna sing, wanna sing, sing, born to sing, born to sing, sing, live to sing, live to sing, sing. Ooh, yeah. When I was a little girl, little girl, my daddy used to tell me, tell me, if I put my heart in it, I can do most anything. Go, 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 girl, go, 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 girl, now you go, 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 girl. If you wanna hear me sing, you gotta put a little bling in my.
O stara! Nie wierzę!
Co, zatkało?
Nie no, ja myślałam, że ty żartujesz, po prostu... Piękny jest.
Dobra, słuchaj tego.
Cardi! Wow!
Myślałam, że jedziemy na biwak do lasu, a nie na wieczór panieński.
Kto to?
E, właśnie. Poznajcie się. Karola to jest Natalia, moja koleżanka ze studiów. Natalia, a to jest Karolina, moja przyjaciółka z dzieciństwa.
Najlepsza koleżanka ze studiów.
Ze studiów. Czyli nie znacie się tak długo jak my.
Wystarczająco. Miło by poznać. Chodź, Zuzka, jedziemy.
Bo ja zaproponowałam Karolinie, żeby pojechała z nami. Nie widziałyśmy się tyle czasu, no z kilkanaście lat, co? Tyle wspomnień.
Tyle wspomnień.
O. Wiem, że nie uprzedziłam, ale chyba nie masz nic przeciwko, co?
Mamy tylko dwie czapeczki.
<laughs> A ja mówiłam, że ona ma genialne poczucie humoru. <laughs>
Ale nie mamy miejsca w samochodzie, tył miał być na plecaki.
Nie no co ty, przecież plecaki możemy trzymać na kolanach.
A co z namiotami i zapasami?
Karolina może spać razem ze mną. No widzisz? Zmieściłyśmy się.
No, i czemu nie jedziemy?
I wanna sing, wanna sing, sing, born to sing, born to sing, sing, live to sing.
Malediwy? Super! Dostajesz swój własny bungalow, pływasz z delfinami, rejsy o zachodzie słońca, ale najlepsze w tym wszystkim jest to, że pomagasz tym biednym żółwikom i walczysz o lepsze jutro.
Długo tam byłaś?
Teraz tylko dwa tygodnie, ale wcześniej to nawet miesiąc.
Nie potrafisz sobie wyobrazić, jaka to jest, jakie to jest uczucie, kiedy patrzysz, opiekujesz się tymi jajeczkami, a, a potem z nich wykluwa się nowe życie.
Nie, no, nie wierzę. To, to my z Natalią spędziłyśmy studia na jakimś durnym imprezowaniu, a, a ty w tym czasie ratowałaś naszą planetę.
Też miałyśmy żółwia Hektora w akademiku.
Ale co się z nim stało?
Nieważne. Pralinkę?
A pamiętasz, jak wagarowałyśmy i siedziałyśmy u Werki i jadłyśmy cały dzień słodycze?
Pamiętam, szósta klasa. Jezu, Werki to ja nie widziałam od podstawówki.
No i pomyśleć, że kiedyś byłyśmy nierozłączne.
Hmm. Co się stało?
Y, y, wiewiórka. O, już sobie poszła.
Fakt, było ciężko, ale bardzo się cieszę, że wzięłam udział w tych warsztatach. Tym bardziej, że prowadził je sam Bear Grylls.
Nie, no tylko mi nie mów, że musiałaś jeść jakieś robaki.
No, to było najgorsze. Ale czego się nie robi dla przetrwania.
W życiu bym tego nie zrobiła. Wolałabym umrzeć z głodu, niż jeść jakieś paskudztwo.
Na szczęście wzięłam dwa kilo podwawelskiej na ognisko.
Odkąd należę do ruchu otwierania klatek, całkowicie zrezygnowałam z jedzenia mięsa, ale spokojnie, zabrałam ze sobą wegańskie kiełbaski z soi i czerwonej fasoli.
Więcej jedzenia dla nas.
W sumie to zawsze chciałam spróbować tych wegańskich kiełbasek.
Może najpierw znajdziemy miejsce, żeby w ogóle rozpalić jakieś ognisko.
Pokaż tą mapę. Tak jak myślałam. Idąc tędy niepotrzebnie nadrabiamy drogi. Powinniśmy iść tam.
Bzdura, północ jest tam, dobrze idziemy.
Tak? A od kiedy słońce świeci u nas od północy? Zuzka! Przytrzymaj tu!
A nie sądzisz, że powinnyśmy najpierw rozłożyć ten stelaż do końca?
Od środka jest łatwiej. Podaj mi ten długi czarny kij.
No ale jak no? Gdzie?
Tu!
Trzymaj.
Jestem żółwiem z Malediwów. Czy chciałabyś popilnować moich jajeczek?
<laughs> No nie wiem. Jeszcze mogłabyś skończyć jak biedny żółw Hektor. <laughs> Nie masz pojęcia, jak się cieszę, że jesteśmy tutaj razem. Ja tak bardzo potrzebowałam takiego wyjazdu.
Dzięki. W sumie nasza przyjaźń i ten wyjazd jesteś dla mnie bardzo ważna.
Doj mi się.
Mm.
Zuza, złożyłam!
Tak?
No wiesz.
No, super!
Chcę umrzeć.
Chodź zobaczyć w środku.
Masz. Rozpal ogień w międzyczasie, kiedy ja pójdę szukać kijków.
Właściwie już to zrobiłam. Dla wszystkich. Technika aborygenów.
Co to ma być? Każda z nas miała sobie wystrugać własny kijek. Zabijasz całą zabawę.
A ja chętnie skorzystam.
Proszę.
Na pewno nie chcesz prawdziwej kiełbasy.
Hmm.
To się nazywa karma.
I tak nie byłam głodna. Mam lepszy pomysł. Zagramy w grę. Nigdy przenigdy. Jak za starych, dobrych czasów.
Mm.
W akademiku.
No.
Okej, zaczynam. Nigdy, przenigdy nie próbowałam uwieść profesora Kiszluka
<laughs> O ja!
od statystyki z moją najlepszą przyjaciółką.
A mi się to nawet udało.
Teraz ja. Nigdy, przenigdy nie trenowałam całowania z moją B F F ze szkolnej ławki.
Miałaś tego nie mówić, ej!
A, stare czasy.
Głupia jest ta gra.
Natalia, Natalia, ale co się stało?
Dajmy jej trochę przestrzeni.
Najlepsza koleżanka ze szkolnej ławki? Z dupy chyba. Taka przyjaciółka zwierząta robaki wtrążala. Wsadź sobie te aborygeńskie kije. Myślisz, że jesteś najmądrzejsza? Chcesz szkołę przetrwania? Ja ci pokażę prawdziwą szkołę przetrwania.
Zuza. Natalia, ogarnij się.
Co mamy robić w takiej sytuacji? Nie wiem. No ale byłaś przecież w tej szkole przetrwania, tak czy nie? Tak, ale to były tylko symulacje. A jak wypadłaś z łódki między krokodyle, to też była symulacja?
To chyba były delfiny, zresztą mówiłam ci, że nie jestem pewna.
Co?
Cardi? Natalia.
Zuzka teraz!
Otwieraj, nie proszę cię, otwórz mnie, no!
Jedźmy stąd! A co z naszymi rzeczami? Ja zostawiłam telefon w namiocie!
To idź po niego!
Nie ma takiej opcji, ten niedźwiedź tylko na to czeka! Szyba! Szyba, zamknij szybę!
Staram się!
To co robimy?
Czekam, aż sobie pójdzie.
Ty, ale czekoladek to nie znalazł, chcesz?
Mm. Nieźle. Pomożesz mi złożyć namiot?
Jasne.
Sorry, że byłam dla ciebie taka oschła. Serio, świetnie sobie poradziłaś z tym niedźwiedziem.
Dzięki. Sorry, że myślałam, że jesteś głupia.
Czy ja dobrze słyszę? Moje dwie najlepsze przyjaciółki w końcu się zaakceptowały.
Powiedzmy.
No to super! W takim razie możemy zaplanować kolejny wspólny wyjazd.
Dobra, ale następnym razem ja jestem z Natalią w namiocie.
O nie, to ja jestem z Natalią w namiocie.
Następnym razem możecie same biwakować. Ja jadę ratować żółwie na Malediwy.
Mam dolary i mam sławę, mam diamenty co noc balet. Kiedyś striptease reality, dzisiaj grają moje hity. Mówią mi Cardi bardziej sexy mami. W branży zagrzmi leci Grammy, korzenie z Dominikany. Pora zrobić miejsce dla lepszej Barbie. Jak mogę mieć, Niki, do ciebie szacunek, skoro masz słabe skille i wypchaną sztuczną dupę? Świat o tobie zapomina, nie pomogła nowa płyta. Każdy chce mieć mnie na ficie. Sorry mała, takie życie.